Dotąd wiertło spiralne do drewna miało niezmienną konstrukcję. Sytuację tę zmieniła firma Alpen, opracowując nową wersję swojego wiertła Timber Twist. Standardowe spiralne wiertła do drewna mają dwie łysinki i dwa rowki wiórowe, zaś wiertło Alpen Timber Twist posiada cztery łysinki i cztery rowki wiórowe. Przez zwiększenie liczby łysinek i rowków zintensyfikowano odprowadzanie wiórów i zredukowano tarcie boczne, a także zmniejszono posuw oraz ilość energii potrzebnej do wiercenia. Dzięki temu wiertło Alpen Timber Twist nie nagrzewa się nadmiernie i nie przypala otworów jak wiertło standardowe. W wiertle Timber Twist zastosowano powiększony rdzeń i zoptymalizowano geometrię ostrza centrującego oraz krawędzi skrawających, dodając dwa boczne ostrza wycinające obwodowo. To zaś znacznie zwiększyło dokładność wiercenia i wyeliminowało pęknięcia otworów. Wiertła Alpen Timber Twist mają uchwyt walcowy i dostępne są w średnicach od jednego do trzynastu milimetrów oraz przeznaczone do wiertarek i wiertarko-wkrętarek. Testowane wiertła przeznaczone są do wiercenia we wszystkich gatunkach drewna, a także w materiałach drewnopochodnych, w tym szczególnie w laminowanych płytach wiórowych. Testy wiertła Alpen Timber Twist rozpoczęliśmy od wykonania otworu w płycie M D F. W teście drugim sprawdzaliśmy efektywność i jakość wiercenia w płycie meblowej. W próbie trzeciej skontrolowaliśmy efektywność i jakość wiercenia w sklejce liściastej. W kolejnym teście wiertło Alpen Timber Twist pokazało dużą przewagę nad wiertłem standardowym pod względem efektywności wiercenia. Testy zakończyliśmy czystym i szybkim wierceniem w desce sosnowej. Próby testowe pokazały, że wiertło Alpen Timber Twist znacznie przewyższa standardowe wiertła kręte do drewna pod względem jakości, jak i efektywności wiercenia. Z jego zalet skorzystają stolarze, renowatorzy, lutnicy, modelarze, montażyści i tak dalej.